Wiernym uczniom Chrystusa. Jest wreszcie Maryja najwybitniejszym członkiem Kościoła, błogosławioną między niewiastami, Panią ludzi i aniołów oraz Królową wszystkich świętych. Sąd i decyzja o tym, czy wypada koronować jakiś wizerunek Najświętszej Marii Panny, należy do biskupa diecezjalnego i miejscowej społeczności wiernych. Dlatego też wypada, aby obrzęd koronacji sprawował biskup diecezjalny. Zwraca się uwagę na to, aby ozdabiać koronami tylko takie obrazy, przed którymi wierni zwracają się o pomoc z tak wielką ufnością do Matki Bożej, że jej wizerunki stały się sławne, znane, przyciągają wiernych, przy których rozwija się także kult liturgiczny oraz wzrasta w widoczny sposób gorliwość chrześcijańska. Te wskazania Kościoła, które przywołuje odnośnie do koronacji obrazów, nie powinny być traktowane jedynie jako wymogi prawne czy wymogi formalne, ale trzeba nam w historii obrazu oraz jego kultu dostrzegać dzieje zbawienia naszych czasów, w których żyjemy, w których uczestniczą konkretni ludzie. Jedni są opatrznościowi przez dzieła, które podejmują, inni zaś przyłączają się do inicjatorów, doświadczają łaski Bożej i dają o doznanej łasce świadectwo. Kluczowe znaczenie dla dobra duchowego, które od 300 już lat promieniuje z obrazu Matki Bożej Różańcowej, ma powstałe w tym samym czasie Bractwo Różańcowe i wybudowanie osobnej kaplicy różańcowej obok wtedy niewielkiego kościoła, i to filialnego, do którego przybywali duszpasterze z parafii Wieprz, do której to parafii Andrychów należał. Wszystko to było dziełem właścicielki Andrychowa, Anny Czerny, która zamówiła specjalny obraz dużych rozmiarów w bardzo dobrej pracowni malarskiej, wzorowany na rzymskiej ikonie Salus Populi Romani z Bazyliki Santa Maria Maggiore.